Witam Was serdecznie w drugim etapie naszego turnieju Mistrza Dysków Beyblade. Skład naszej tabeli wygląda w następujący sposób. Spryzen zmierzy się dzisiaj z Kerbeusem, Doomscizor z Forneusem, następnie Hazard Kerbeus zmierzy się z Achillesem, Storm Valtryek zmierzy się z Golden Dragonem, Diabolos zmierzy się z białym Valtryekiem Turbo, a dziką kartę dostaje dzisiaj Lord Spryzen i zmierzy się on w następnej rundzie ćwierćfinałowej. Zatem przejdźmy do pierwszej bitwy. I wystartowali. Druga runda rozpoczęta. Spryzen bardzo dobrze radzi sobie, jak widzimy. Kerbeus próbuje go zburstować, lecz tymi atakami sam stracił dużo staminy. Nie zajął pozycji obronnej i przez to przegrał pierwszą bitwę. Druga tura rozpoczęta. Spryzen bardzo silny cios w Kerbeusa. Dlatego on postanawia wyzwać swoją bestię. Czy to coś pomoże? Spryzen zaczął go atakować. Z tym silnymi atakami doprowadził, że Kerbeus traci swoją staminę i przegrywa tą bitwę. Brawo dla Spryzena. Przejdźmy do następnej bitwy.
Jak widzimy, Doomscizor, żądny krwi, od razu wyzywa swoją bestię do walki i naciera na Forneusa. Forneus w opłakanym stanie jest. Stara się zająć środek, lecz Doomscizor mu na to nie pozwala, ciągle napierając i wypychając go z centrum. Sam teraz Doomscizor poważny cios otrzymał, kontratak, lecz mimo wszystko to Forneus już traci swoje siły. Pierwszą rundę wygrywa Doomscizor. I wystartowali tak samo jak poprzednio. Doomscizor od razu przyzywa bestię, by zakończyła swoją robotę. Napiera na przeciwnika. Ten jest zmuszony też przyzwać swoją bestię Forneusa, by odeprzeć ataki, lecz chyba już jest za późno. Jak widać, Forneus stracił dużo energii. Teraz Doomscizor lekko się z nim skleja i kończy ten mecz. dwa do zera dla Doomscizora. Brawo dla niego. Przejdźmy do następnej, następnej rundy. Hazard Kerbeus wyzywa swoją bestię. Czy zajmie pozycję na środku? Tak. Gra ofens- defensywnie, a ofensywnie Achilles próbuje go wytrącić, lecz atakami niestety działa na swoją niekorzyść, przy tym tracąc dużo energii. Pierwszą rundę wygrywa Her- Hazard Kerbeus. I wystartowali w drugiej rundzie. Teraz Achilles przyzywa swojego patrona i od razu naciera na swojego przeciwnika. Kerbeus bardzo ładnie zajął obronę swoim systemem przechwytywania obrażeń. Bardzo ładnie doprowadza do upadku Achillesa. Gratulacje, Kerbeus. Przejdźmy do następnej bitwy. I wystartowali. Pełna moc Dragona i ładne wytrącenie Valtrieka z areny. Valtryek, już widzimy, ledwo trzyma się na nogach i przegrywa tą rundę.
I w drugiej rundzie Dragon przyzywa swoją bestię. Czy zakończy tą bitwę tak samo szybko? Tak, wytrącenie z ringu dwa do zera dla Dragona. Proszę Państwa, oba starają się zaatakować przeciwnika, uciekając przed sobą, lecz Valtryek włącza swoje turbo, przyzywa bestię i odbijając się od bandy z impetem uderza Diabolosa, co doprowadza do jego upadku. Diabolos, czując, że ma tarapaty, od razu uwalnia swoją bestię i atakuje Valtryeka, który odbija się od bandy i jak widzimy traci dużo staminy. Diabolos wygrywa tą rundę. Proszę Państwa, wystartowali w trzeciej rundzie. Diabolos tak samo wystartował, wyzywając swoją bestię. Silne uderzenie Valtryeka, drugie, teraz trzecie, czwarte i kończy tym samym tą rundę. Valtryek przegrywa. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Teraz szybki przegląd tabeli, kto będzie walczył, a będzie to Storm Spryzen walczący z Doomscizorem. Natomiast Hazard Kerbeus będzie walczył z Golden Dragonem i Venom Diabolos z Lordem Spryzenem. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia!